Cześć, witajcie moi mili na kanale ELAU Rękodzieło, wita Was Elżbieta. Dzisiaj hmm, nie wiem, jak mam nagrać ten filmik, bo jak widzicie, to co mam przed sobą nie mieści mi się w kadrze. Trochę za nisko statyw, ale już nie chcę poprawiać. Nagrywam dzisiaj też z mikrofonem i nagrywam też z moim softbox. Boże, coś chyba pokręciłam, ale dobra, z oświetleniem, które kupiłam. A dzisiaj przychodzę do Was z kartką, kartką taką dosyć sporą, która jest, jak widzicie, w ramce od obrazka. Można ją powiesić. Jest to kartka podziękowanie dla nauczycieli, spotkanie po wielu, wielu, wielu latach. Pani, która uczyła w klasach zero, jeden do trzy. Spotkanie odbędzie się już wkrótce, więc mam nadzieję, że, że się spodoba. Wyzwaniem było, miałam dla koleżanki zrobić i wyzwaniem było co? Wyzwaniem było zrobienie kartki w formacie A cztery. Jak zapełnić taką przestrzeń, żeby wyglądała naprawdę dobrze, żeby to jakoś no, miało ręce i nogi. Powiem Wam, że tak przeglądałam kolekcję papierów, co mogę wyciąć, co mogę zrobić. No i padło na, no wiadomo, na bazą jest papier z kolekcji starej z trzynaście Arts. A potem to tak już poleciało. Powyciągałam wszystkie moje kwiatki, foamiran, podorabiałam i, i, i tak doklejałam, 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 doklejałam. No i tak wyszło. Także jak wspomniałam, bazą jest papier stary z kolekcji trzynaście Art. On, jak widzicie, jest szary, czarny i ma takie niebieskawe, coś takie kwiaty, wyglądają, jakby był malowany akwarelą. Potem z innych kolekcji, trochę z kolekcji Actiona i tak dalej, powycinałam kwiatki. Część jest przyklejonych na płasko, część jest, nie wiem, czy to będzie widać, ale jest, ostrość poproszę, jest przyklejona na piankach. No i jak już tak miałam poprzyklejane te kwiatki na płasko i te kwiatki na piankach, to wykonałam taką tubę z tkaniny. Okleiłam ją troszeczkę taką jakby yy, nie wiem, papierem marszczonym, ale to nie jest bibuła, to jest coś sztywniejszego do kwiatów takie. Potem trochę koronką i ta koronka, jak widzicie, spływa sobie tutaj z tej tuby, bo w tej tubie mamy kwiaty. Te kwiaty wypływają w dół, tak, spływają z tej i poprzyklejane są tutaj i kwiaty z foamiranu, największym jest róża. Ta duża, tutaj duża róża, potem mniejsze kwiatki z foamiranu, moje lepione, yy, różyczki z papieru, kiedyś tam chyba w Actionie kupiłam mniejsze różyczki, yy, takie pręciki też yy, kwiatowe. Yy, tak jak widzicie, wypływa to ze wszystkich stron, spada w dół kartki, yy, a w środku, w środku jest przyklejone, aha, są jeszcze tutaj tekturki pomalowane farbą z Actiona, także tutaj się tak mienią, a w środku są kartka na życzenia. I pokażę Wam jeszcze, żebyście zobaczyli, a potem wezmę aparat w rękę i jeszcze troszeczkę Wam ponagrywam, żebyście zobaczyli lepiej. I przejdźmy, muszę delikatnie, żeby nie zniszczyć tej karteczki, ale odczepię tutaj tą tekturkę. Ja myślę, że można to potem będzie przykleić albo na, wiecie, ale ona się tutaj trzyma, więc nie ma żadnego problemu, nie wypada. O, pokażę Wam teraz, tą tekturkę odniosę. Wygląda, kartka ma rameczkę, tylko ona się chowa. Jest też ramka z takiego jasno-zielonego, takiego butelkowego papieru i dopiero na to jest ten papier z kolekcji trzynaście Arts. I w środku mamy, w środku mamy kartkę. Tak położę i zobaczcie, na, przykleiłam trzy różne odcienie kartek. Tu musi się wpisać trzydzieści osób. Mam nadzieję, że dziesięć, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści zmieszczą się. A na początku napisałam taką dedykację, wielkie dziękuję Pani Beato, lipiec dwa tysiące pierwszy. I każdy będzie dziękował Pani Beacie za to, za co chce jej podziękować, prawda? Myślę, że to będzie bardzo piękna pamiątka, nie taka chowana do szafy, do szuflady, tylko taka pamiątka, która będzie z Panią Beatą na lata, która zostanie i, i będzie wisiała na ścianie, a ona będzie mogła wspominać te spotkanie z klasą i, i mam nadzieję, że się ucieszy. I teraz pozwólcie, że ja to znów delikatnie wsadzę.
Nie chcę tego naprawdę zniszczyć, a nie wiem, czy tak dobrze podchylałam te wszystkie. Nie jest tak łatwo tą kartkę trzy D umieścić. Dobra, tu już mi weszła, teraz jeszcze tylko muszę tekturkę. Jest, weszło. Więc pozaginajmy leciutko. Nie chcę za bardzo, żeby to nie popękało, bo jeszcze przecież będą otwierać, żeby zrobić wpis. Więc delikatnie. Y, moje logo przykleiłam już tutaj na podstawce y, tej y, rameczki. Tutaj nie widać tej ramki białej, jak jest włożone do ramki drewnianej, takiej białej, zwykłej, prostej. Nie chciałam, żeby ta ramka przytłaczała, ale ta rameczka jest, jak widzieliście na karteczce, więc jak ją się wyjmie, to też jest taki dodatkowy efekt, więc mam nadzieję, że się spodoba. Kwiaty są zawsze modne, a bukiet kwiatów to już na pewno. O, jeszcze gdzieś widzę, zostało mi z kleju na gorąco. To co, żegnam się z Wami tym kwiatowym akcentem. Patrzę się, gdzie jesteśmy w kadrze. Jesteśmy. Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie przemiłe komentarze. To naprawdę dla mnie jest wiele, więc już wkrótce kolejne części z Junk Journali. Pa, pa!